I mogę powiedzieć, że to jest mój osobisty sukces, bo do czasu ukazania się tej książki Żydzi, głównie amerykańscy Żydzi, bo Żydzi w Izraelu to wiedzieli, jak sprawy wyglądały, bo dużo dzieci żydowskich uratowanych w klasztorach było w Izraelu. Natomiast amerykańscy Żydzi po prostu wycierali sobie mordy Kościołem, że Kościół nic nie zrobił, że Kościół to, że Kościół z nazistami współpracował i inne takie bzdury. Po ukazaniu się tej książki mogę powiedzieć, że to jest moja osobista satysfakcja, że żaden Żyd, najgłupszy nawet i kłamczuch, nie odważy się powiedzieć, że Kościół w Polsce nie zrobił nic dla ratowania Żydów. Nawet tydzień czy 2 tygodnie temu ukazał się wywiad z tym Markiem Rosen, ambasadorem amerykańskim w Polsce, który jest Żydem, chodzi w jarmułce. No i on też w wywiadzie komuś tam udzielanym mówił, że Kościół w Polsce się zachował świetnie i że siostry ratowały żydowskie dzieci.